Pierwszy taki sygnalik interesujący 75. I zobaczymy, co to wyskoczy. Jeszcze mówi porządki przed sezonem. <clears throat> No i co to? Obstawiam, że 5 groszy albo 2 grosze, ale chyba jeszcze nie wyjąłem. Się zgubiło to gdzieś. Zobaczymy jeszcze jedną próbę. Czy się... Ja daruję sobie tego. Kolejny sygnał 76. No i chyba za pierwszym razem w sicie. No i mamy 2 grosze. Kolejny sygnał 73. Pewnie zaś będzie jakiś klepć typu 1, 2 albo 5 groszy. O, o! No i mała niespodzianka. Nie jest to 1, 2 i 5 groszy, ale piątka. 5 zyla. No to ładnie. No i krok od tej piątki znowu w miarę czysty sygnał i mocny. Może jakaś siostrzyczka dla tej piątki albo coś. Może zaraz. No i chyba mamy to w sicie.
Tak jest. No i dwójeczka. No to bardzo sympatycznie. No i dwójeczka, taka trochę ostra. To chyba trochę poleżała. No ale bardzo przyjemnie. Zeszłoroczna, 2022. To wbrew pozorom długo nie leżała. No, dobra. To do kolejny sygnał. Tylko już trochę słabszy. Przed chwilą jeszcze wykopałem za jednym zamachem dwójkę i jedynkę. Dlatego postanowiłem teraz nagrać, bo nóż widelec to będzie taki sam zestaw, ale już chyba widzę, że coś tam jeszcze jest poza tym kapslem. Dobra, moje zły. No, tylko kapsel. Żywiec. No ale łącznie już na żywca nazbierałem, także jest ok. Ciekawy sygnał. Ciekawe co to. Ale chyba już widziałem kapsel. Zawleczka. No i kolejny fajny sygnał. Duży. Że zobaczymy co to. Coś dużego na pewno. No i chyba już znalazłem. Tak. Jest duża rzecz. Także do następnego sygnału. Kolejny ciekawy sygnał. Zaraz zobaczymy. Ok. O, coś ciekawego. No. Smartwatch, ale nie wiem co to jest. Chyba Xiaomi. Ale jaki to jest, to nie wiem. No ale fajnie. Byleby tak dalej. No, także kolejny ciekawy sygnał. Niedaleko tej folii. Także Zobaczymy. No i kapsel. Nawet nie jeden. No, tylko dwa. Dwa kapsle. Także szału nie ma. Kolejny sygnał. Niestety cyferblatu nie widać. Także tylko po dźwięku. No i kapsel. Czyli fajny sygnał, fajny kapsel. No, Desperado. Kolejny sygnał. Także koszyk. 20 gramów łowił. Dobra. Kolejny ciekawy sygnał.
No, nawet chyba za pierwszym razem w sicie. O. O. Kolejny smartwatch. Ale tym razem Oppo. Okej. No to zobaczmy. Jeszcze w międzyczasie puszkę znalazłem. Także. Dobra, w domu przed chwilą wyszły okulary. W sumie nie zmieniłem za bardzo pozycji. Jest kolejny sygnał. Więc coś dużego, znając życie, będzie puszka. No ale chyba nie. Chyba nie. No to Huawei. Jak widać, nie był wodoodporny. Się chyba otwarł nawet. Także sygnał w granicach piątki. Dwójka lub piątka. A, za pierwszym razem. I co? I 5 groszy. A nawet nie, 2 grosze. Sygnał. Taki w miarę stały na 8,5. Okej.
Okej, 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 okej. No, ale się osrałem. <laughs> Było gorąco. Silny sygnał. Tylko dosyć głęboko, więc nie jest. I już. Taka szybka nagrywka jeszcze, zakończenie z ostatnich kilku wypadów. Jeden smartwatch odnalazł swojego właściciela, a drugi dalej czeka. I to na razie tyle.